Cześć przyjaciele! Dziś mówimy o odświeżonym Suzuki S-Cross 1.5 Comfort Plus ALLGRIP Mild Hybrid na rok modelowy 2025, kompaktowym crossoverze z napędem na cztery koła, który łączy praktyczność, oszczędność i nowoczesne technologie. Z zewnątrz S-Cross wyróżnia się stonowanym, ale pewnym designem, charakterystycznym grillem, oświetleniem LED oraz osłonami nadwozia podkreślającymi jego terenowy charakter. Wnętrze w wersji Comfort Plus oferuje przestronną kabinę, dobrej jakości materiały, wygodne fotele, nowoczesny system multimedialny oraz panoramiczny dach Pano, który zwiększa poczucie przestrzeni i światła. Samochód napędzany jest benzynowym silnikiem 1.5 z układem Mild Hybrid współpracującym z automatyczną skrzynią biegów o łącznej mocy 85 kW, czyli 116 koni mechanicznych, a system ALLGRIP zapewnia lepszą stabilność i trakcję na śliskich lub trudnych nawierzchniach. W realnych warunkach zużycie paliwa pozostaje umiarkowane jak na tę klasę, co czyni model praktycznym w codziennym użytkowaniu i podróżach. Suzuki S-Cross 1.5 Comfort Plus produkowany jest w fabryce Magyar Suzuki na Węgrzech, jedynym zakładzie produkcyjnym Suzuki w Europie, skąd samochody trafiają do wielu krajów, a spółką matką marki jest japońska Suzuki Motor Corporation. Dziękujemy za oglądanie, specjalne podziękowania za polubienia, subskrybuj, jeśli lubisz samochody, i do zobaczenia.